Żadnego związku.
Mariusz, pokaż kutasa.
Kredyt, kredyt, kredyt.
Mariusz powiedz tak, jedno oko na Maroko, a drugie na Elę.
Wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, miłości i dużo dzieci. I dziękuję bardzo. I pozdrawiam wszystkich gości, pana też.
Słodkiego, miłego życia. Jest tyle gór do zdobycia.
Nie śmiej się, no bo się skupić muszę.
Kiedy? Kiedy mogę?
No to miłego balu wam życzę. Zaziom nie wymęcz w noc poślubną. No co? No to jest prawda.
Aniu?
Ja nic nie powiem. Nie, nie.
Będzie dość.
Wszystkiego najlepszego!
To prawda, balonów mamy mniej niż miało być, <laughs> bo nam wczoraj uciekły. Tak.